Konstrukcje bezosobowe w języku francuskim to jest to, co zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Witajcie, jestem Michalina Maria Zalewska i jestem waszym nauczycielem języka francuskiego. Także tak jak mówiłam, dzisiaj zobaczymy razem konstrukcje bezosobowe w języku francuskim. Co to są te konstrukcje bezosobowe? To są właśnie czasowniki, które się odmieniają tylko przez il w języku francuskim. Także tutaj ten il w języku francuskim nie będzie znaczyć on, tylko to jest forma ogólna. Ok? Także jesteście gotowi i zaczynajmy z 10 przykładami. Pierwszy przykład, najbardziej popularny i może już go znacie, il y a, co oznacza jest i są. Jeżeli sobie zadajecie pytanie, jaka, Michalina, jest różnica między jest, jak po francusku się mówi il est, elle est, a il y a, no to obiecuję, zrobię wkrótce o tym odcinek, także bądźcie czujni i aby być czujnym, subskrybujcie ten kanał, aby właśnie nie pominąć żadnego odcinka. Także mamy pierwsza forma bezosobowa, to jest il y a. Na przykład ici il y a un magazine. Tutaj jest gazeta. Następny. Il pleut, il neige, il fait beau, il fait froid, il fait mauvais, il fait chaud. Ok, także często jak będziemy mówili o pogodzie, użyjemy właśnie tutaj czasowniki, które są bezosobowe. No i mamy na przykład il pleut, co oznacza pada deszcz, il neige, co oznacza pada śnieg, il fait froid, co oznacza jest zimno, albo il fait chaud, jest ciepło. Mamy również il fait beau, il fait mauvais, jest ładna pogoda, jest brzydka pogoda i tak dalej, i tak dalej. Następny, numer 3. Il paraît. Znasz il paraît? Znasz tą konstrukcję? Il paraît oznacza podobno. Podobno jutro będziemy mieli podwyżkę. Il paraît que demain nous aurons une augmentation. Numer 4. Il faut, co oznacza trzeba. Il faut pochodzi to z czasownika falloir. Na przykład trzeba kupić płyn do mycia naczyń. Il faut acheter du liquide vaisselle. I tutaj, jeżeli sobie zadajesz pytanie, dlaczego mówimy du liquide vaisselle, co to jest czasami, jak spotykacie de la, to właśnie wkrótce będzie o tym odcinek, albo już jest na moim kanale, właśnie sobie sprawdźcie, ok? Alors, mamy również konstrukcję il faut que, co wtedy będzie używane jako musieć. No i po tym que zawsze będzie trzeba użyć subjonctif. Jeżeli to znacie, super, a jeżeli nie, to nic, nie będę o tym dzisiaj mówiła w dzisiejszym odcinku, tylko dam przykład, ale dla tych osób, co już się orientują trochę w języku francuskim i wiedzą, co to właśnie ten subjonctif jest, zrobię o tym odcinek, bo już nieraz mnie o to pytano. Ale po il faut que musicie wiedzieć, że używamy subjonctif. Tutaj dam przykład Ale voilà, jeżeli nie znacie subjonctif, to starajcie się pomijać tą konstrukcję i po prostu używać czasownik devoir, który również znaczy musieć. Ok? No i w przykładzie il faut que je fasse mes courses. Muszę zrobić zakupy. Mała przerwa jak zawsze, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę tuż poniżej i o subskrypcji tego kanału, aby nie pominąć żadnego odcinka. Lecimy dalej. Następny. Il suffit de, co oznacza wystarczy. Na przykład jest plama na podłodze, to nic, wystarczy kupić odplamiacz. Po francusku il y a une tache sur le sol, ce n'est pas grave, il suffit d'acheter un détachant. Następny. Il arrive que, co oznacza zdarza się. Alors, il arrive que, na przykład, zdarza się, że kończę pracę po 18, na przykład. Il arrive que je finisse mon travail après 18 heures. Następny. Il n'en est pas question, co oznacza nie ma mowy. Tak się powinno odpowiadać dla osób, które chcą pierwszy raz spróbować papierosa. Il n'en est pas question. <laughs> Lecimy dalej. O co chodzi? De quoi s'agit-il? Ok, wchodzicie na przykład do biura sekretarki na przykład i może się spytać, o co chodzi? De quoi s'agit-il? Ostatni tutaj. Il reste, co oznacza zostało. Na przykład zostało tylko 3 dni do zapłacenia tej faktury. Il reste seulement 3 jours pour payer cette facture. I voilà, to jest wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że nauczyłeś się, czy nauczyłaś się nowych rzeczy. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!